Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, wymienimy wszystkie nasze tutaj bąbelki i otworzymy sobie ponad kilkadziesiąt ulepszonych bubble capsule. No i oczywiście postaramy się trafić secret postacie, ale czy nam się to uda, tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I teraz tak na start, dlaczego trzydzieści tysięcy, nie więcej, widzowie? Chciałem więcej, no ale kurczaczki, wypadło mi dużo ważnych spraw. Tutaj odcinek z bebeszką musiałem nagrać na drugi kanał. Mówię, dobra, na razie za trzydzieści tysięcy. Jak będę miał, widzowie, czas i event jeszcze nie minie, to spokojnie zrobimy większy opening, zwłaszcza że serwer boost jest jeszcze na trzydzieści cztery godziny. Teraz tak, co się zmieniło tutaj, widzowie, jest czterokrotnie zwiększona szansa na tutaj jednostki. Czy tam mniej procent? Nie mam pojęcia, ale wydaje się, że mityka na pewno było mniej procent, na secreta mniej, na legendę mniej, więc troszeczkę tutaj na pewno poulepszali. Dobra, teraz tak, to wszystko będzie trzeba kupić. Stać na sześćdziesiąt dwie kapsuły, więc tyle kupujemy, let's go. Plus ja w ekwipunku chyba mam trzy, o ile się nie mylę, nawet cztery, tak. cztery, czyli będziemy mieli sześćdziesiąt sześć tu takich bubble kapsuł, plus pięć epickich mam, jak widzicie. No i dzisiaj to będziemy otwierali, zobaczymy, co ciekawego poleci. Lecimy open all, let's go, zobaczmy. Pierwsze co mamy, chyba to epic był, tak? Dobra, jest epic, jest plankton. No nie no, planktona to jak zbytnio nie potrzebuję. Ja tu jednak celuję na jakieś shiny wombo. Dobra, mamy Sandy, witam serdecznie Sandy, let's go, chyba kolejny plankton. Może jakiś shiny wombo, żeby się przydał. No nie, to nie był plankton, tylko ktoś inny, let's go, lecimy dalej. Tym razem mamy planktona. No mityka to na pewno musimy trafić, nawet te oba najlepiej. I najlepiej jakby się udało to w wersji Shiny Wombo, wiadomo. Teraz mamy Skalmara, witam serdecznie Skalmar. Ale przyjacielu, daj mi tu już jakiegoś mityka albo chociaż legendę, bo póki co kiepsko to widzę, same rare epiki tylko lecą. Let's go, let's go, dawaj, dawaj, speedrunujemy, klikamy najszybciej jak się da. Ogólnie fajnie się to otwiera. Uuu, witam Patryka, ciebie jeszcze nie mam w swoim ekwipunku, więc na pewno mi się tutaj przydasz. W sumie dobra, niech lecą też, bo też będzie można piątą fuzję chociaż zrobić, ale nie wiem, czy to będzie mi potrzebne do czegokolwiek. No ale nie wiem, kto wie, kto wie, może są dobre. Dobra, pierwsza legenda dzisiaj, let's go. Pierwsza legenda jest tu SpongeBob, witam serdecznie. Ta legenda jest spoko, jak ktoś nie ma dobrych jednostek, naprawdę ta legenda jest spoko, mogę polecić. Chociaż nią nie grałem, ale na YouTubie oglądałem gameplay tą jednostką. O, mamy perełkę, witam perełka. Mój ulubiony starter, szczerze mówiąc, mój ulubiony starter, bo mam go do piątej fuzji. Lecimy dalej, Plankton, kolego. Nie lubię cię zbytnio, ale mamy kolejną legendę, zobaczmy. Znowu perełka, witam, witam cieplutko. Dobra, to jak już legendy lecą, wszystko leci pięknie, to czas na mityka może, co? Let's go, rare niestety, rare, ale zauważcie w ogóle, że cały czas nie trafiam słoików, tylko cały czas jakieś jednostki mam, to jest w ogóle dziwne. Cały czas jakieś jednostki lecą, chyba ani razu słoika nie trafiłem. Dobra, jest znowu legenda, perełka tym razem znowu, czy SpongeBob? Okej, perełkę mamy. No nic, nie poddajemy się, mam jeszcze epickich pięć chyba takich kapsuł, o ile się nie mylę, więc jeszcze epickie będziemy mogli otworzyć epickich i chyba, jest chyba większa szansa po prostu na mitykę i secret, o ile się nie mylę. O, mamy tubkę majonezu w piętnaście sztuk, dobra, bardzo fajnie.
Tubki majonezu też mi się przydadzą na pewno. Plankton, wita. O, secret, dobra, mamy secreta, mamy secreta, let's go. Nawet nie zauważyłem. I kogo mamy? Yo! Shiny Wombo, jest Plankton, witam serdecznie. Pokażcie mi go szybciutko, tylko czekajcie, otworzę ostatniego. W ogóle jeden procent jest na secreta, więc fajnie, że dropnął. Tylko szkoda, że akurat na Planktonie, no Plankton to nie jest jakiś wow, ale okej, na pewno zrobię sobie go na piątą fuzję. No bo jednak Shiny Wombo opłaca się robić na piątą fuzję. Gdzie on tutaj jest? Czekajcie, Plankton. Yy, tu go mamy, dobra, jest Shiny Wombo. tysiąc sto pięćdziesiąt pięć damage'a na zero przecinek osiem sekundy na pierwszym tutaj levelu. Fajny ziomo, ja sobie go na pewno zrobię, podoba mi się. W ogóle ile na niego procent mieliśmy? Jeden chyba, o ile się nie mylę. Dobra, jeszcze czterdzieści kapsuł, przy okazji questa jakiegoś zrobiliśmy. O, i mamy jedną tą rarę kapsułę, więc mogę ją otworzyć. Czekajcie, czy coś jeszcze zrobiłem? Nie, niestety więcej nie zrobiłem. Więc co, wejdźmy do ekwipunku, otwórzmy na razie rarę, zobaczmy. Aha, bo to jest gwarantowane rare, okej. Epic to jest już gwarantowany epic i wyżej, dobra. Mityk w ogóle, ty, co jest? Ja nawet nie zauważyłem, mamy, mamy mityka, let's go. Nawet się nie skapłem w ogóle. Let's go, pierwszy z mityków trafiony, jeszcze jeden musimy dzisiaj trafić. To jest taki mój cel, plus fajnie jakbym te mityki, no wiadomo, w lepszej wersji trafił. Ale póki co mamy lepszego SpongeBoba, let's go, kolejna legenda. Te legendy lecą co chwilę, widzę, faktycznie drop jest fajny, nie będę zaprzeczał tutaj. Szczerze, tą perełkę nie wiem, czy jako starter bym sobie chyba nie zrobił. Chociaż nie, no dobra, pewnie drogo kosztuje jako starter. Ale jakby takie postawienie kosztowało chyba sześćset dolców, coś takiego, to mógłbym na piątej fuzji zrobić tą perełkę. Kto wie, kto wie, na pewno sobie pomyślę, popatrzę tutaj te jednosteczki. Może faktycznie jakiś shiny wombo tam ziomeczka mam fajnego. Będzie trzeba popatrzeć, będzie trzeba popatrzeć. Może tego epika. Póki co tubka majonezu, lecimy dalej. No troszkę ten opening będzie trwał, pewnie coś około dziesięć minut, więc widzowie, pooglądacie sobie ze mną, co tutaj trafiam ciekawego. Okej, kolejna legenda i znowu mamy perełkę. Fajnie jakby ta perełka Shiny Wombo wyleciało, bo na pewno dałbym radę na jakąś trzecią fuzję, obstawiam. Okej, SpongeBob tym razem, witam cię cieplutko, przyjacielu. I ogólnie też polecam wam, widzowie, otwierać te kapsuły z racji tego, że to są eventowe kapsuły, czyli tych jednostek już nie będzie. I wiecie, jak jest coś eventowe, to zawsze jest droższe z biegiem czasu, czyli no wiecie, dzisiaj to może nie być drogie, no ale jak poczekacie sobie spokojnie, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące, to możecie sobie nieźle zarobić. I te legendy lecą cały czas, mityka na razie ani jednego nie miałem, ale mamy kolejną perełkę, perełką Shiny Wombo wyleci, będę zadowolony, przysięgam. Dobra, tym razem epika mamy, Plankton, Plankton sto procent, a nie, patrzcie ty, jak to jest, że epika mi leci perełka, ja tego też nie czaję. Teraz miałem rarę i dostaję kogo? No rarę, okej. Chyba że ja po prostu nie widziałem, dobra, epic, no tak, na sto procent było epic, dostanę legendę, to jestem zdziwiony. No dobra, teraz dostałem epika, może faktycznie była legenda, tylko nie zauważyłem. Dobra, chyba tak, chyba po prostu miałem legendę, tylko nie zauważyłem i kliknąłem może dalej po prostu jakoś. Dobra, no mamy teraz epika, dobra, po prostu musiało mi się wydawać.
Lecimy dalej, tubka majonezu. Wiecie co? Czuję ten niedosyt, jednak żałuję, że nie grałem więcej gierek, no ale jednak trzydzieści koła zebrać tak tych bąbelek to też nie jest taka prościzna. No chyba że ludzie nagrywają Tiny Taska, bo ja wiem, że ludzie na awku zostawiają, no ale kurcacki. Ja to nie lubię zostawiać na awka, wolę samemu w tą grę pograć jednak. Bo to nawet nie mam takiej, wiecie, satysfakcji z grania, bo wiem, że wszystko mam zdobyte na awku, a tak to wiem, że muszę grać. Dobra, legenda i mityk, uwaga, no nie, legenda, dobra. Dawaj mi tą legendę, let's go, kolejna perełka. Chyba legend, no nie licząc oczywiście rare i uncommon, to chyba leci najwięcej. Bo epików tak dużo jeszcze dzisiaj nie widziałem. Jest faktycznie sporo, ale bez szału. O, teraz nagle epik poleciał. Te legendy z epikami są na równi. Dobra, no ale mitykę zwykłych kapsuł jeszcze nie trafiłem, co jest? Z tej ulepszonej trafiłem, a z tych zwykłych nie da się trafić mityka? Nie, no niemożliwe. Secreta nawet trafiłem, a mityka nie da się. O, dobra, kolejny secret, let's go. Ale to ładnie w ogóle wygląda, proszę państwa. Patrzcie, jak to się prezentuje elegancko. Dobra, otwieramy, let's go, nie gadamy. Shiny Wombo Mityk, proszę. Boo! Mamy! Wow! Bad Greek mister Krab, co? Let's go, Mityk Shiny, aha, Shiny, dobra, myślałem, że Shiny Wombo. No ale i tak git, mamy tego drugiego mityka, let's go, dobra, to jestem spełniony, powiem wam. Bo dzisiejszy mój cel było trafić ogólnie dwa mityki i tylko tyle miałem w celu, nic więcej. Więc jestem spełniony, fajnie jakby wyleciał Shiny Wombo, ale mamy Shiny mitykę, jest bardzo fajnie. Dwa sekrety w ogóle poleciały, jest nieźle. I to było właśnie pod sam koniec, bo tak naprawdę skończyliśmy już otwieranie. Dobra, pokażcie mi tego tutaj mitykę, jak on się prezentuje. Weźmy tego Quickstera sobie usuńmy, powiem wam tak, tak strasznie go chciałem mieć, teraz już jakoś tak nie ma szału na niego. Może dlatego, że wszyscy go mają na piątej fuzji, a dalej na pierwszej, może sobie popodmieniam, zrobię go na piątą fuzję, kto wie, kto wie. Póki co wejdźmy sobie w nasz shop tutaj, no i pokażcie mi tego mityka shiny, gdzie ten kolega się tu kitra. Tu mamy tego mityka zwykłego, spoko, spoko, ale pokaż mi tego wersji shiny, jego naprawdę nie widzę, widzowie, co jest ze mną. Dobra, tutaj się schował, okej, mamy go. W wersji shiny, no nawet spoko ma te statystyki, no mityk jak mityk, osiemset dwadzieścia w ogóle existów, czyli jest dosyć rzadki. No naprawdę jest dosyć rzadki, okej, przynajmniej tyle, że mam jakąś rzadką jednostkę. Dobra, lecimy teraz tymi pięcioma. Otwieramy Epic Plus, zobaczmy. Mityk, okej, fajnie, będziemy mieć mityka, zobaczmy jakiego. I pół, mamy znowu tutaj mister Pół, witam serdecznie, lecimy kolejny. Czy tym razem będzie Epic? Okej, tym razem mamy Epika. Mamy SpongeBoba, SpongeBob naprawdę fajna i przyjemna jednostka. Dobra, potem znowu mamy Epika, no Epików to ja nie potrzebuję, dajcie to jeszcze jednego mityka albo Secreta jeszcze na zakończenie. Trzeci taki Secret, byłbym mega zadowolony. No ale znowu mamy Epika, jest to oczywiście Patryk i ostatnia kapsuła, lecimy. No niestety też Epic i prawdopodobnie też Patryk to będzie, a jednak perełka jest to legenda. Dobra, teraz tak, czy ja chcę coś tu przerabiać, widzowie, czy ja chcę coś tu przerabiać? To jest dobre pytanie, wiecie? Czekajcie, dajcie mi sekundę. W sumie tego planktona zrobiłbym na drugą fuzję, jeżeli dam radę i zobaczył, jaki to będzie starter, wiecie? W sumie możemy zrobić szybko tego planktona, jest Shiny Wombo.
No wiem, że ten jest podobny, ale patrzcie statystyki, jest różnica, jest różnica tutaj. Zróbmy sobie na nim pierwszą fuzję, let's go, potwierdzamy, pyk, robimy. I od razu drugą, jeżeli dam radę, dam radę, powinienem dać. Chyba na styk idealnie mam jednostek tutaj, dobra, chyba na styk, nawet nie, powyżej. I powiem tak, będę chciał go na chyba piątą fuzję sobie zrobić, bo nie wiem, czy to nie będzie lepszy starter niż ten, co mam. Tylko wiadomo, Epic drożej kosztuje. Więc nie wiem, czy można to nazwać nawet jeszcze starterem, okej. No, damage ma dosyć ciekawy, wiecie co, zekwipujmy go sobie. Dajmy mu troszkę jedzonka na pewno, wiecie co, jeszcze Secret Planktona na chwilę unequipuję, bo chcę sobie moją shiny jednostkę tutaj też wstawić dla testu. Gdzie ta shiny jednostka jest? Ja naprawdę, widzowie, jestem ślepy. Dobra, tu jest ta shiny jednostka i okej, nakarmmy jeszcze je trochę. I okej, tutaj Planktona dałem na czterdziesty level, dwa tysiące damage elegancko. No i tu też prawie dwa tysiące damage'a. Wejdźmy sobie jeszcze szybko do gierki je przetestować. Tak tylko na mega szybko, tylko sobie sprawdzić, jak one się będą prezentowały tutaj. Let's go. Easy, startujemy. Teraz tak, czy ja mogę go używać jako startera? Raczej nie będę go mógł używać jako startera, no chyba że przepuszczę na początku parę tutaj jakby jednostek do bazy, bo chyba siedemset kosztuje, prawda? Czy ja dobrze mówię, czy siedemset? Tak, siedemset kosztuje. A nie, czekajcie, mogę go jako tako używać, okej. Tylko że on bije tutaj pojedynczo niestety jednosteczki, to jest duży minus, ale okej. Ulepszmy go sobie za tysiąc dziewięćset, tysiąc trzysta. Wiecie co, tak na wszelki wypadek, widzowie, postawmy tutaj Spongehenge'a na mecie, żeby wiecie, no nie, nie wchodziły nam jednostki do bazy, prawda? Żebyśmy na pewno nie przegrali. No Spongehenge jest potężny, tylko tyle powiem. No i dobra, jaki on będzie miał damage? W sumie farmę też można tutaj chwilowo postawić, ale dobra, no na razie nie potrzebuję, chociaż dobra, wiecie co, czuję, że w upgrade'ach będzie trochę kolega kosztował, więc zróbmy sobie na początku jeszcze farmę szybko. No i dobra, możemy go ulepszyć, let's go. Zobaczmy, jaki damage kolega osiągnie. Pyk, lecimy cztery i pół koła, pięć, ty, sześć tysięcy damage na pół sekundy, ładnie. A jak macie jeszcze Secret Gary'ego, to let's go, sześć tysięcy na zero dwie sekundy, range też duży, bo czterdzieści. No powiem tak, na drugiej fuzji kolega tu jest, mogłem go zrobić i mogę go zrobić spokojnie na piątą fuzję, bo nie jest drogi. No powiem, sześć tysięcy damage'a dosyć sporo, dosyć sporo. Postawmy sobie tego kraba jeszcze. Krabik, jak ty wyglądasz? Dobra, na razie ciebie usunę, Gary'ego też usunę. Krabik jakby rzuca tutaj, nie wiem, taką aurą, nie wiem, jak to się nazywa, i obija wszystkie jednostki w tym chyba promieniu. Tak, on nie obija pojedynczo chyba, tylko wszystkie jednostki w promieniu tej aury. Dobra. Ulepszymy go sobie za tysiąc sześćset, pyk, dwa tysiące czterysta, ulepszamy na maksa i sześć tysięcy damage'a na jeden dwie sekundy. No właśnie, ten cooldown, jeden dwie sekundy. Tu jest trochę bolesny, ale dołóżmy Gary'ego. No i na zero przecinek osiem sekundy, no. Jest słabszy, no ale nie dziwmy się, tamten jest Shiny Wombo i przy okazji wygrałem, tak, ja w ogóle nawet nie zauważyłem, że ja to normala ustawiłem, ja chciałem Endlessa, no ale jest winek, najważniejsze. Powiem tak, fajne nowe jednosteczki, jak nie macie żadnych, polecam wam tutaj grać ten event, naprawdę Bubble strasznie teraz łatwo się zdobywa. Jeżeli użyjecie kodu z poprzedniego odcinka, zagracie na przykład, nie wiem, rajda z kimś, bo może, nie wiem, nie dacie rady sami, a jak dacie rady sami, to jeszcze lepiej, to za zagranie z tym boostem, plus jeszcze macie serwer boosta, dostajecie chyba tysiąc albo dwa tysiące takich bubbli.
Totalnie za friko dosłownie. Więc polecam wam grać i naprawdę otwierać te kapsuły, zwłaszcza jak nie macie dobrych jednostek, bo jak traficie, nie wiem, Shiny Wombo normalnie mityka, to widzu jesteś już na pewno spełniony. Bo obstawiam, że taki mityk Shiny Wombo, nawet bez fuzji, tylko na dobrym levelu obija na pewno mocny damage. No ale ja sobie na razie zostawię tak jak miałem. Jedyne co Quickstera, tak jak wam mówiłem, będę podmieniał. Tylko do Quickstera jeszcze chyba troszeczkę mi brakuje tutaj podmiany. Czekajcie, idę zobaczyć sobie szybko, czy na pewno brakuje mi dużo. No osiem tysięcy szpatu na dwadzieścia pięć tysięcy, no troszkę mi brakuje, no bo tak jak mówiłem, chcę kapitana Magmę sobie tutaj zrobić w wersji Shiny Wombo. No chyba że wyjdzie jeszcze lepsza jednostka niż ta. Zobaczymy, dawno też chciałem powiedzieć, że nie było secreta, bo jak zaczynałem grę, dodali Cyborg Planktona i wtedy tylko ostatnio chyba były, ile się nie mylę, tak. Jeszcze sobie tylko szybko sprawdzę w indeksie, czy ja dobrze tutaj mówię, czy nie ma więcej, nie, są tylko trzy sekrety. I przy okazji mam dwadzieścia cztery saszele, kusi otworzyć, kusi otworzyć, ale nie wiem, czy nie będę zbierał do większej ilości, nie zrobię dla was openingu, wiecie? Chyba tak zrobię, dobra, dzisiaj już starczy tych openingów, starczy, bo zaraz nic nie będę miał. Także widzów, bardzo dziękuję za oglądanie tobie tego odcinka, życzę tobie wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądasz. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się niebawem. Siemanu, siemanu!